Jestem z moją dziewczyną od 3 lat i wiedziałem, że to odpowiedni moment, by się oświadczyć. Problem w tym, że kompletnie nie znam się na biżuterii. Szczerze mówiąc, nie rozumiem nawet, dlaczego ludzie nie lubią biżuterii w kształcie serca. Dlatego zawsze, gdy chcę kupić coś dla mojej dziewczyny, proszę o pomoc jej najlepszą przyjaciółkę Justine. Znamy się bardzo dobrze, często razem rozmawiamy i wiem, że zna moją dziewczynę lepiej niż ktokolwiek inny. Tym razem było tak samo. Moja dziewczyna pojechała odwiedzić siostrę i swojego małego siostrzeńca, więc uznałem, że to idealny moment, by zaprosić Justine do siebie i przejrzeć katalogi pierścionków zaręczynowych. Spędziliśmy trochę czasu na szukaniu, ale żaden pierścionek nie wydawał się idealny. W końcu doszliśmy do wniosku, że najlepiej będzie po prostu pójść do jubilera i zobaczyć pierścionki na żywo. Ale nie wiedziałem, kiedy moja dziewczyna wróci, więc postanowiliśmy wymyślić sprytną wiadomość, żeby się tego dowiedzieć. Napisałem do niej, że zamawiam jedzenie i chciałbym wiedzieć, na którą godzinę powinno być gotowe. Odpisała, że będzie za kilka godzin, bo właśnie spotkała się z Justine i poszły razem na zakupy. Spojrzałem na Justine, a ona na mnie. Była w moim domu, więc to, co napisała moja dziewczyna, musiało być kłamstwem. Zamarłem. Moja dziewczyna nie ma w zwyczaju kłamać. Jest spontaniczna, potrafi nagle zmienić plany, ale nigdy wcześniej nie złapałem jej na tak oczywistym kłamstwie. Nie powiedziałem nic. Kiedy wróciła do domu, zachowywała się zupełnie normalnie, jakby nic się nie stało. Była uśmiechnięta, przytuliła mnie, zjedliśmy razem kolację, oglądaliśmy film i przytuliliśmy się na kanapie. Ale ja nie mogłem przestać o tym myśleć. To jedno kłamstwo zaczęło podważać wszystko, co o niej wiedziałem. Może nic złego się nie stało. Może miała jakiś niewinny powód. Ale co, jeśli nie? Nie wiem, co mam zrobić. Jeśli ją skonfrontuję, będę musiał powiedzieć, skąd wiem, że kłamała, a wtedy niespodzianka związana z oświadczynami przepadnie. Czy powinienem zapomnieć o tej sytuacji? Czy powinienem ją o to zapytać? Zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich historii.